Kolejny niezwykle ciekawy wyścig, no i zwycięzca Duńczyk Nicki Pedersen, no i on tutaj przerywa tą pasę zwycięskich wyścigów Martina Vaculika i tak to się kończy w tym wyścigu szesnastym. Poprosimy o oficjalne wyniki.
Trzy punkty Nicki Pedersen, dwa Martin Vaculik, jeden Matej Zagar i bez punktu Jason Doyle. A czas zwycięzcy sześćdziesiąt trzy i sześćdziesiąt dziewięć setnych sekundy. sześćdziesiąt trzy i sześćdziesiąt dziewięć setnych sekundy.